Ej, to jest ten odcinek z prankowania y, mojego kolegi. Y, ogólnie na moim serwerze. Dobra, dobra. No teraz się wyciszyłem i chy- chyba mnie nie słyszy. O, wbił na serwer, patrzcie. On ma premkę, dlatego ma skina. A, i, tylko, i też dlatego, że mam skin resource. Skin menu. Dobra, y, czekajcie, bo muszę tego. O, to, fa- to fajnie. Y, już się zalogowałeś? A, czy, a będziesz pamiętał swoje hasło? Dobra, to dobrze. No to co? Ym, no to co teraz? Ej, weź te, weź, czekaj. Ym, dobra, chodź zbierać drewno. Jakby co, jak coś, jak coś chcesz odłożyć do Ender Chesta, tutaj są oczywiście. Oczywiście. No survival, survival. No właśnie, ten plugin na lifesteala miałem dać, ale to później już. Teraz będziemy sobie tak grać. No. Daj mi ten crafting, to ja też sobie od razu zrobię. Dawaj ko- po kobla. O, proszę ja ciebie. Tak, teraz będę, teraz będę go walił kostką Rubika. Znowu się wyciszyłem oczywiście, żeby mnie nie słyszał, wiecie, no bo to było bez sensu, jakby on mnie teraz słyszał i tego, dobra. Co?
Kurde, nie, kurde. Zapomniałem. A no co jest? Ale o co chodzi? No może tego, z anarchii ci się coś zbugowało. Oglądałeś coś z anarchii na kompie? Co? Nie prankuję. Cały odcinek do dupy. Ale no nie wiem, o co ci chodzi. Nie wiem, czy nic ci się nie zbugowało, czy coś? Yy, a no tak. Co, zajebałem ci twój crafting. Yy, no bo mi się taki podoba. Mm, tak, skin, skin coś tam i tak dalej. I bo ogólnie to on nie ma teksturpaka anarchii, ona, i on nie wie, czego ja używam nawet. Wiecie, takie fajne. Nie mogę nic mu dać, co będzie widział na ekranie ogólnie. Patrz, mam barszczyk. Mam barszczyk. Widzisz? Nie mam, patrz. Walnij mnie. Walnij. Co? No nie słyszałem, no co powiedziałeś? Co? Ej, czemu ty mnie bijesz? Nawet na ciebie nie spojrzałem. Ja się ewidentnie spojrzałem, jak mnie, jak mnie zacząłeś bić, ale trochę za późno. O, proszę. Dawaj go. Dobrze. Walony.
Ej, a zrobimy tak, że pójdziemy sobie do kopalni, żeby, wiesz, pozbierać na jakieś itemki żelazne. Dobra, to kopiemy się w dół czy coś? Albo nie, tam widziałem kopalnię, chodź. Mm. Nie! <laughs> Bo ja mam perełki, ja nie chcę ginąć. Ja mam dzieci i rodzinę. O. Jedno serce. No. No. Co? No, tutaj jest kopalnia. Ała. No, y, <laughs> dużo węgla, dobra, chodź tu. Nie, nie do mnie! Weź się, weź się odkop na bok. O, żelazo! Co, co jest? Hej, co się stało? A, nie mogę. Dobra, mogę ci dać żelazo. No. Dobra. Masz. A ja ci, ja sobie zostawię jedno na tarczę. Na, i trzy na wiaderko. Dobra, ja ci oddaję cztery. To ty masz tyle samo, ile ja. To piecyk. Masz, masz jeszcze crafting? No właśnie. Dawaj tutaj wsadzimy wszystko razem. Czekaj, bo tam było... Nie, nie przepalaj jeszcze. A nie, dobra, ty wykopałeś razem. To git, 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 git. Dobra, ja sobie wezmę jedno na tego. I sobie skraftuję. Dobra. Mam tarczę. Hihi, ha, ha, ha. I patrz, pamiętasz ten barszczyk? To ja go... No nie wiem. Może wypiję w sumie, jak mam jedno serce, to go sobie może wypiję. Co?
No, no jak się go pije, to ci odradza H, to ci odradza jakby głodek i wtedy ci się odradza H P. No. Wcale, wcale to nie jest wampirza. Wcale to nie jest krew wampira. A no tak, teraz się wyciszyłem i teraz mnie nie słyszę. E, nie, ty sobie weź to żelazo. Wiesz, bo no, masz tutaj sobie zrób. Już zbiorę piecyk, a i tak to jest twój, to masz. A i jeszcze akurat crafting poproszę. Już zrobiłeś sobie rzeczy? Weź sobie zrób jeszcze tego wiaderko i tarczę. Nie masz drewna? No.